Zawody w jeździe rowerem po desce na wodzie stały się już tradycją naszego miasta. Zasady są proste. Trzeba wsiąść na rower i przejechać dwudziestojednometrową deskę, która leży na dętkach, a te na wodzie. W tym roku były to jubileuszowe dwudzieste piąte zawody, a piąte bez Antoniego Szarmacha, który przywiózł je do Kołobrzegu z partnerskiego miasta Barth.
Wielkie brawa i doping dla naszego zawodnika, który odważy się wystartować w dwudziestej piątej edycji zawodów w jeździe rowerem na desce po wodzie. O, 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 proszę Państwa, no cudownie. Dwa metry, dwa metry, prawie, prawie, że się udało.
Zawody każdego roku cieszą się niesłabnącym zainteresowaniem zawodników z całej Polski oraz z zagranicy. W tym roku wystartowało czterdziestu sześciu śmiałków i każdy z zawodników przejazd kończył w wodzie. I bez względu na to, jaką odległość pokonał, każdemu z nich dopisywał humor.
Tutaj kołobrzeżanka mi powiedziała, że są takie i całą ekipą się wybraliśmy. Przyjaciele z Łodzi przyjechali, także będą startować, także wszyscy razem.
Jakaś technika była opracowana?
Nie, żadnej techniki, po prostu przed siebie byleby jak najdalej.
Trudne to?
Nie, z zewnątrz wydaje się dużo trudniejsze niż jak się jest na rowerze, bynajmniej takie moje odczucia są.
I jakie to uczucie wpaść do wody? Ciepła, zimna?
Myślałam, że będzie gorzej, że myślałam, że będzie większy szok termiczny, ale nie, przyjemnie. Tak orzeźwiająco po tych emocjach na rowerze.
Fantastyczne, tym bardziej, że woda w kanale portowym, czyli w Parsęcie tak naprawdę, jest wyjątkowo czysta i nic nam tutaj nie grozi. Słuchajcie, to jest fajna zabawa, tutaj nie ma żadnej rywalizacji. Największą nagrodą jest śmiech tych ludzi, którzy są na brzegu. Trzeba mieć dystans do siebie i takich ludzi jak ja dzisiaj mamy ponad czterdziestu. Zawsze jest plan i on się nigdy nie sprawdza, tak? Lewa noga, prawa noga, odbicie w jedną stronę, w drugą stronę. Nigdy się to nie sprawdzało, dlatego najlepiej jest wsiąść na ten rower, nacisnąć ten pedał i puścić się do przodu.
Dzisiaj coś mnie uciekło. W tamtym roku było lepiej, bo w tamtym ponad dziewięć pojechałem. A w tym coś uciekło. <laughs> Łut szczęścia mi się zdaje. Bo też od wagi zależy, bo te opony pod wagą też siadają.
Pedaluję i już.
W tegorocznej edycji zawodów dwudziestojednometrowy dystans pokonało czterech uczestników. Wygrała Wioleta Nowaczyk.